Właściwie każdy przychód jest opodatkowany, więc również korzystanie z auta służbowego do celów prywatnych również. I generalnie rzecz biorąc, zmiana, która została wprowadzona ostatnio, o dziwo nie przez ustawy podatkowe, ale przez ustawę o ułatwieniu wykonywania działalności gospodarczej, polega na tym, że ustala się stawkę. Ta stawka ma wynosić 250 zł przychodu miesięcznego dla aut poniżej 1600 cm3 oraz 400 zł bodajże dla aut powyżej tego poziomu. Do tej pory nie było jasnej wykładni, jak należy rozliczać te podatki. I zdarzały się przypadki, kiedy urzędy skarbowe żądały, żeby stosować stawkę taką jak przy wypożyczeniu aut. No to wiadomo, jest to znacznie wyższa kwota. Innym rozwiązaniem też stosowanym, też w jakiś sposób aprobowanym było przeliczanie tej wartości tego przychodu na podstawie rat leasingowych, jaką płaciła firma. To też była wyższa kwota. Więc niby jest to rozwiązanie korzystniejsze, ponieważ z jednej strony daje jakby jasną wykładnię, jak to należy robić, no i te stawki są, powiedzmy, niższe niż to, co do tej pory wynikało z praktyki urzędów skarbowych. Zgodnie z ustawą to będzie tak, że ci, którzy jakby mają auto do użytku służbowego, które być może wykorzystują do użytku prywatnego, bo tutaj jest pies pogrzebany w tym rozwiązaniu, przez cały miesiąc, to wtedy ich przychód będzie liczony za cały miesiąc. Jeżeli określoną część miesiąca, nie wiem, 3 dni, no to wtedy będzie to 3/30 tej kwoty. Tak to zostało zapisane w ustawie, czyli proporcjonalnie do okresu, w którym się wykorzystuje auto służbowe. Cały problem z tym prywatnym użytkiem auta służbowego polega na tym, że nie do końca wiadomo, co to jest. Niby przeważa takie rozwiązanie, że jeżeli ktoś dojeżdża autem służbowym z miejsca zamieszkania do miejsca pracy, jest to użytek stricte służbowy. Ale są przypadki, kiedy wprost przeciwnie mówi Izba Skarbowa, mówi, że to jest właśnie przychód, no bo tak jakieś ułatwienie dla pracownika, w związku z tym należy to traktować jako przychód. Mogę sobie wyobrazić sytuację, kiedy ktoś, kto rzeczywiście parkuje samochód przed domem, no robi to po to, żeby nie tyle móc dojechać nawet do firmy, tylko móc dojechać do klienta, bo na przykład ma taki zawód. Ale dla wielu urzędów skarbowych, znaczy dla wielu urzędów skarbowych i skarbowych już jakby sama możliwość tego, że ten ktoś na przykład pojedzie jeszcze po drodze do sklepu, dyskwalifikuje to jako użytek stricte służbowy. I teraz tak się składa, że ta ustawa, znaczy w tej części ma zwiększyć przychody Skarbu Państwa, mimo że jest to rozwiązanie niby korzystniejsze dla przedsiębiorców. No ale to właśnie wynika z tego faktu, że część przedsiębiorców do tej pory, ponieważ nie wie, jak rozliczać ten podatek, to de facto nie zgłaszała go w ogóle. No teraz będzie wiadomo właściwie, że będzie musiała to zgłaszać, no bo to zostało zapisane. No i pojawi się teraz mnóstwo interpretacji, pytań i tak dalej. Co tak naprawdę jest tym prywatnym użytkiem samochodu do celów służbowych?